Mm, oto co jest tutaj. Jaka to strona? Paczka już będzie. Nie wiem. Tak wygląda otwarta paczka. Zaraz zobaczymy, co tam w środku jest. Staram się sfilmować. O, mamy. To jest to. Zaraz otworzę. Tylko najpierw jeszcze o czymś powiem. Polecam tę stronę. Czasem dają fajne promocje, jak jesteście <clears throat> nowi na stronie lub kupujecie po raz pierwszy. Czasem działają rabaty, to trzeba popytać na grupie grupy kolekcjonerów figurek lub tylko kolekcjonerów figurek, które polecam też. A dzisiaj Wam pokażę recenzję. Zabierajmy się do tego. Tu mamy, jak nasza figurka wygląda. Pokażę Wam. Nie zwracajcie uwagi na kamerę. Pokażę. To jest któreś moje zamówienie z kolei. Teraz otwieramy. Co prawda Batman z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku mi umknął znowu. No ale zdobyłem, można powiedzieć, że klasyczny Batman początek. Tu mamy napis. <clears throat> Z tyłu koło. <clears throat> Już wam pokazuję, jak to wygląda. Ten to jest hołd oddany osobie, która pierwsza raz przymierzyła ten kostium i nie był to Christian Bale, ale Val Kilmer, nieżyjący już aktor, zmarł na raka przełyku w wieku pięćdziesięciu sześciu chyba lat, jak się nie mylę. Nie, w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Już się poprawiam. Dobra, otwieramy. Tak nasza figurka wygląda. Już odpakowana.
Tu są jej akcesoria. Podstawka i karta. Bardzo łapie ostrość. Ta kamera. <clears throat> Myślę, że to będzie widać. Kamera coś nie chce współpracować. Trochę widać. Dobra. Bierzemy się za rozpak... Dobra, się bierzemy za rozpakowanie figurki. Całkowicie. A to jest nasza figurka, tak się prezentuje. Nie wiem, czy to mogę pokazać. Pelerynę ma z drutu. Można ustawić. Ja wam pokażę akcesoria. Akurat na podstawce postawiłem jego grapple gun, czyli wyrzutnia lin. Teraz pokażę, jak to wygląda z tej strony. I z tej trochę. I od góry. I bęk. Pokażę wam resztę akcesorii. Tutaj są batrang.
Na dłoń. Wymienna dłoń wygląda, jakby coś trzymał. To jest granat. Nie wiem, czy tu widać. Staram się pod innym kątem pokazać, czy nie upadnie. Już upada. Tu mamy całą jego sylwetkę, zasłaniam swoim palcem. Jak wygląda. Zakres ruchów jest podwójne zgięcie w nogach i kolanach. Stali. To co widać. Głowa nie może patrzeć w górę. Trochę na boki jak przy Batmanach. Oczywiście. Kosztem bólu wam tę recenzję robię. Nie wiem, czy widać. Hmm. I tutaj jest. Pokażę wam, gdzie kupiłem. Polecam sklep. Tutaj to jego akcesoria, które były pierwotnie nałożone na nie. I karta kolekcjonerska, którą wam jeszcze raz pokażę. Może teraz kamera, a raczej uchwycić. No chyba znowu nie. Taka kamera, no co ja poradzę. Dobra, tyle. To do następnej recenzji. A ja idę montować ten film. Na razie. I zostawcie subskrypcję.